Chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować za przybycie, przede wszystkim za zgłoszenie tych postulatów i przedstawienie ich do ministerstwa. Na pewno z ich treści wynika wielowątkowość poruszanych kwestii i szeroki zakres tego, z czym środowisko się zmaga. Tak? Jakby sami Państwo widzą, że nie ma prostych problemów i nie ma prostych rozwiązań. W większości te problemy są systemowe. Czy to wynagrodzenie jest problemem systemowym całego sądownictwa, tak? I nie są jedyną grupą państwa społeczną, która narzeka na wynagrodzenia i nie ma prostego rozwiązania. Tak, no jakby, tak jak mówiłam, no podwyższenie stawek samych mediatorów wiąże się z kosztami sądowymi. To musi być skorelowane, jest to długi proces. Natomiast celem tego dialogu i tego spotkania naszego było poznanie Państwa problemów, tak? Z czym Państwo się zmagają i co doskwiera Państwo jako mediatorom. No bo to też jakby obrazuje, dlaczego ta w pewnym zakresie być może mediacja nie działa, tak? No bo jakby Państwa problemy też wpływają też <laughs> na mediację, tak? No nie ma tak, że Państwo mogą uciąć coś i nagle powiedzieć, że będzie działało, tak? Tylko te wszystkie problemy, z którymi Państwo się zmagają, oddziałują na całą mediację. Ja szczerze powiem, ja nie jestem w stanie Państwu odpowiedzieć teraz na pytanie, co wyjdziemy i co zrobimy, tak? No bo nie jestem w stanie, to wymaga procesu analitycznego, wymaga uwzględnienia też stanowiska wymiaru sprawiedliwości sądów i przygotowania rozwiązań, które na pewno nie zaadresują wszystkich tych problemów. Także jakby po naszej stronie jest teraz też analiza tego, co Państwo przedstawili, zastanowienie się, co z tymi postulatami, które można zrobić teraz, które można rozłożyć na następne 2-3 lata, które pewno trzeba będzie zrealizować na przestrzeni jeszcze dłuższej. Tak, takie zmiany na pewno nie będą zrobione teraz, naraz i wszystkie razem w jednym worku. Jak to mówią, jestem umiarkowanym optymistką, że coś uda się nam zrobić krok do przodu, który będzie następnym krokiem do przodu. Dobrze. I pójdę się panu, dobrze już? Zagadałam się, czas minął, dziękuję.
Ja też Państwu bardzo, bardzo dziękuję.
Ja jestem większym.
Dobrze. Dobrze, czyli balansuje się to. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.